W Mitrowicy. Właśnie nas minęli szwajcarscy żołnierze NATO. Się oglądają za moją żoną, bo się przywitali z nią. Idziemy mostem, który dzieli część kosowską, albańską od serbskiej i powiem Wam specjalnie, to jest na północy Kosowa, tu jechaliśmy, bo no tutaj jest grubo. Część serbskiej, specjalnie rząd serbski każe się osiedlać, płaci za to. No i tu się dzieje, ten most oddziela dwa światy. Karabiniery, wojska NATO pilnują porządku. Tu policja i no Albania jest w ogóle, Kosowo to są Albańczycy, którzy się łączyli od Serbii, więc pół świata ich uznaje, pół nie. Więc to jest część Kosowa, a tu część serbska Kosowa, strasznie pogmatwane. Idziemy do części serbskiej, która jest totalnie zupełnie inna. Specjalnie tu rząd osiedla Serbów, a z tyłu mamy Kosowo, Mitrowice. A tu mamy małżonkę moją Kingę, a tu mamy siły ONZ, karabinieri włoscy.